Cześć wszystkim, z tej strony LenaleeNya i jak możecie zauważyć, dzisiaj zapraszam Was na unboxing. Dawno unboxingu nie było, więc myślę, że nie będzie to złe, jeśli dodam coś takiego znowuż. Także tutaj mamy adres już ładnie zakreślony. Teraz otworzę paczuszkę. Unboxing bardzo podobny co ostatnio, więc w sumie niedawno był unboxing. No dobra, <laughs> nieważne. <clears throat> W każdym razie mój kanał także opiera się na unboxingach, więc myślę, że to nic złego. I kto się domyślił, a kto się nie domyślił, widzimy tutaj już <laughs> koszulki. Wszystko bardzo ładnie zapakowane, muszę przyznać, żeby nic się z tym nie stało złego. Mhm. Ojejciu, trochę tego dużo, więc myślę, że pokażę tylko kilka tutaj kartek, które mamy. Ojejciu, ile sportu. Herkules, Disney, Myszka Miki oczywiście, Tiny Toons, zwierzątka. Ojej, o i te fajne mm, kartki z lat dziewięćdziesiątych, które jeszcze nie miały takiej wielkiej grafiki, tylko kratkę. One mi się naprawdę podobają i mimo wszystko mają bardzo zacne miejsce w mojej całej kolekcji. Wiem, że tutaj tak się śpieszę i połowę omijam, no ale nie chcę tutaj, żeby to wszystko trwało zbyt długo. Swoją drogą zapraszam Was na mój e, nowy blog, który prowadzę o moich mm, kolekcjach, więc tam będą aktualizacje y, moich wszystkich kolekcji. No i serdecznie Was zapraszam, bo jeśli interesują Was mangi, które mam albo które kupuję, y, to możecie tam wchodzić i no, oglądać i czytać oczywiście. I zapraszam Was też na mojego Facebooka, y, gdzie daję takie nowości z dnia dzisiejszego, y, więc no, na YouTubie się takie rzeczy nie pojawiają, ale na Facebooku tak codziennie czy co kilka dni coś napiszę, Ostatnio zaczęłam wrzucać zdjęcia z mojego pokoju, bo tak bardzo chcecie room tour, że stwierdziłam, że będę robić zdjęcia mm, takich różnych drobiazgów w moim pokoju, żebyście mogli już trochę zobaczyć przed tym wielkim room tourem. Nadal nie wiem, kiedy będzie, czekajcie na niego, jeśli chcecie. No a tutaj, jak widzimy, byłoby już na tyle. No, nie pokazałam wam wszystkiego, bo to trwałoby bardzo, bardzo długo. W każdym razie dziękuję wam za oglądanie, dziękuję za to, że jesteście ze mną, jest was coraz więcej, z czego bardzo się cieszę i naprawdę to jest tak cudowne, naprawdę nie sądziłam, że tylu was zasubskrybuje mój kanał. Oczywiście jeśli chcecie więcej, a jesteście moimi widzami po raz pierwszy, no to oczywiście też możecie zasubskrybować, bardzo do tego zapraszam. No i zapraszam też do łapkowania i do komentowania. Możecie zadawać pytania do Sugoi Desu w takich kwadratowych nawiasach, no i pytania ogólne, no. Także <laughs> jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!